To, co bardzo ważne podczas treningów personalnych, oczywiście poza wiedzą i doświadczeniem trenera oraz motywacją osoby przez niego prowadzonej, to trzy rzeczy. Pierwsza z nich to komunikacja, druga to wzajemne dążenie do określonego wcześniej celu oraz trzecia zaufanie. Tak więc po treningu z Wami osoba, którą prowadzicie, zamiast realizować założenia, które przed nią postawiliście, siada i zaczyna pisać na Was pozew, to nie odkryję na nowo koła, <laughs> jeśli powiem Wam, że prawdopodobnie któraś z tych trzech rzeczy zawiodła. Odpowiedź na pytanie, czy możecie pozwać trenera za to, że nie osiągnęliście z nim zamierzonych efektów, chciałbym jednak pozostawić prawnikom, ponieważ oni są tu bardziej kompetentni ode mnie. Jednak wydaje mi się to niemożliwe, jeśli nie była między Wami zawarta żadna umowa. Trenerzy, drogie koleżanki i koledzy po fachu, nie traktujcie tego jednak jako zielone światło do odwalania maniany na treningach ze swoimi podopiecznymi. Lekarze za błędną diagnozę mogą dostać wyrok. My również pracujemy z człowiekiem i rzeczy, które robimy na treningu, mogą mieć znaczny wpływ na jego zdrowie, a nawet życie, także pamiętajcie o tym i traktujcie tą pracę poważnie. Pamiętajcie o tym, że praca trenera to nie praca budowlańca. Budowlaniec jak źle położy chodnik, to potem ma szansę go poprawić, chyba że go zwolnią, ale w tym wypadku pracujemy z ludzkim zdrowiem. I w przypadku człowieka, w przeciwieństwie do chodnika, nie jest tak łatwo już niektóre rzeczy naprawić. Teraz coś dla osób, które korzystają lub chcą zacząć korzystać z usług trenera personalnego. Pamiętajcie o tym, że jesteśmy z Wami przez godzinę podczas sesji treningowej. To, co ważne, to to, co robicie przez pozostałe dwadzieścia trzy. Jeżeli któreś z założeń, które trener przed Wami postawił, są w jakiś sposób dla Was nieosiągalne lub bardzo trudne do osiągnięcia, powiedzcie o tym. Jesteśmy ludźmi. Każdy, każdy jest nieco inny i nie dla każdego, nie dla każdego jest wszystko. Jeżeli zaś wychodzicie z założenia, że parę godzin treningu personalnego tygodniowo jest przepustką, by móc się obżerać i upijać w kolejne dni tygodnia, no to tak naprawdę lepiej tą kasę z treningu personalnego przeznaczyć sobie na większe ilości alkoholu, słodyczy i, i innych używek lub na leki w dalszej perspektywie. Uprzedzam Was jednak, że wtedy pisanie pozwu na pana McDonald'sa czy pana, pana Snickersa będzie też nieco bezpodstawne. Podobnie jak pisanie mm, pozwu na znajomych, którzy wyciągają Was na zakrapiane alkoholem imprezy, też raczej nie przejdzie. Tak więc jest to Wasz cel, Wasze pieniądze i Wasz czas. Serdecznie zachęcam Was do tego, abyście żadnej z tych rzeczy nie tracili na darmo. Niezależnie po której stronie się odnajdujecie, czy jesteście trenerem, czy jesteście osobą, y, która jest prowadzona przez trenera, mam nadzieję, że znajdziecie w sobie odpowiednią motywację, aby dawać z siebie naprawdę wszystko, no bo po co dawać w życiu z siebie mniej jak sto procent. Zapraszam Was również do oglądania pozostałych filmów z tego kanału, znajdziecie tam y, filmy na różne inne ciekawe tematy. Jeśli się podobało, oczywiście łapa w górę. No i co? Iron Piotr, siema, sayonara, do zobaczenia.